Hej, mam na imię Zuzia i kocham czas. Interesuję się fotografią, bo mogę ten czas zatrzymać. Interesuję się filmem, bo jest w nim jakaś magia. Uwielbiam uchwycić piękną chwilę, sprawić, że będzie ona trwać wiecznie. Okej, zacznijmy od początku. Już jako dziecko kochałam występować przed kamerą.
Jeszcze jeden pierścionek. To do widzenia.
Swoją pierwszą kamerę dostałam w wieku 10 lat. Zaczęłam nagrywać z koleżankami filmiki do internetu. Były to raczej wygłupy, parodie, ale dawające naprawdę dużo frajdy. Miałam 11 lat i już wtedy wiedziałam, że to jest to. Rok temu założyłam kanał Szalona Zuzia i ku mojemu zdziwieniu ludzie naprawdę mnie oglądali. Filmiki miały coraz więcej wyświetleń i kocham to, że mogę dzielić się swoją pasją z innymi. Lubię zaskakiwać widzów, występować, często się zmieniam, pokazuję swój punkt widzenia. Od 2 miesięcy prowadzę nowy kanał Banshee i rozwijam się, dlatego postanowiłam, że stworzę swój własny amatorski program i tak powstała Panierka. Mam świadomość, że nie jestem profesjonalistką, jestem tylko dzieciakiem, który naprawdę kocha to, co robi, kocha film, kocha swoją pasję i kocha dzielić się nią z innymi. Oczywiście mam wiele marzeń, stworzenie jakiegoś super programu, nakręcenie krótkometrażówki, podróżowanie z kamerą, występowanie dla ludzi, praca w telewizji, tworzenie, kręcenie, filmowanie i to wszystko. Jeszcze rok temu ta miłość do filmu była bardzo nieśmiała. Mówiłam, że mogę sprzedawać bilety w kinie i będę wtedy usatysfakcjonowana, bo będę blisko filmu. A teraz jestem pewna siebie i wierzę w swoje marzenia i myślę, że to może inni będą sprzedawać bilety do kina na mój film.